Dora Maar. Początkowo przychodzą mi do głowy jedynie jej fotografie. Picasso z obnażonym torsem, Picasso w pasiastych kąpielówkach czy Picasso malujący Guernikę. A także wszystkie te obrazy, na których on ją namalował, ukazując jako kobietę płaczącą, zdeformowaną, zdruzgotaną bólem. Dzięki Bogu za Google'a. Surfuję, klikam, raczej pożeram niż czytam. Dora Maar, francuska fotografka i malarka, partnerka Picassa. Dora Maar naprawdę nazywała się Henriette Theodora Markowicz, urodzona dwudziestego drugiego listopada tysiąc dziewięćset siódmego roku w Paryżu, jedyna córka chorwackiego architekta i matki francuski. Zanim wróciła do Francji, dzieciństwo spędziła w Argentynie. Przyjaciółka André Bretona i surrealistów, kochanka Georgesa Bataille'a. Daty, miasta, nazwiska. Dora Maar, wybitna postać dwudziestego wieku, wyjątkowo oryginalny styl. I nieustanne odniesienie do Picassa. Inne kobiety kochał bardziej namiętnie, ale żadna nie miała na niego takiego wielkiego wpływu. Picasso naciskał, żeby porzuciła fotografowanie. Picasso porzucił ją dla młodziutkiej Françoise Gilot. Skrawki życia, przypływy cierpienia, pobyt w szpitalu psychiatrycznym, elektrowstrząsy, psychoanaliza, Bóg, samotność. A zatem ta, do której należał notes, była towarzyszką życia Picassa przez niemal dziesięć lat, od tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku.